Wreszcie w żywiole. Idę na zakupy. O, to mi się już podoba. A, tu się panu coś nie podnosi. Pewnie coś mało groźnego, ale... Ale nie, tego nie chcę. Ża- żabę komuś? Też nie, pewnie. Nie chcecie żaby. Takich to mam z dwadzieścia, to nie będę brał. Ale ja chcę coś tu... O, o, tu, tu się dla mnie podoba. I tu jest pięknie. Tam jest więcej. Pani mówiła, że mogę brać, co mnie się podoba i że na wagę wszystko pójdzie. Tu coś dla nożowników jest. O, a tego ostatnio szukałem na Olixie, były tylko od stu pięćdziesięciu złotych. <laughs> Ciekawe, ile to waży. Nie pytajcie, ile to kosztuje w sklepie. Biorę całą garść. Trochę tu kapie mi, ale to nie jest problem. Ta skrzyneczka też dla mnie się podoba. Biorę to. Boże, kto taki przecinak wywala? To nieludzkie zachowanie jest. A z tego wiem, co zrobię. To będzie fajny uchwyt na kask. Dwa takie są, jakby ktoś chciał, piszcie. Załatwię. Pytanie do mądrzejszych ludzi, do czego to jest? Bo ja nie wiem, co to jest w ogóle. Nie wiem, ale wezmę. Nie no, raj dla moich oczu tutaj jest normalnie. O, E G R-ek. Nie trzeba płacić sto trzydzieści złotych. Do Webasto, ogrzewanie. Dobra, walizka pełna, jedziemy działać. Sześć skupów odwiedziłem, nie wszędzie są tak fajne rzeczy. Tu będę wracał.